Znajdźmy Ewangelię Mateusza, 6 rozdział, 6 werset i powiemy o tym, od czego modlitwa się zaczyna. Powiem Ci o trzech aspektach, nie będę poruszał ich wiele. Poruszę trzy, moim zdaniem, fundamentalne aspekty modlitwy. Ewangelia Mateusza, 6 rozdział, 6 werset. I Słowo Boże mówi nam tak tutaj. Ale ty, czyli ty, gdy się modlisz, wejdź do komory swojej, a zamknąwszy drzwi za sobą, módl się do Ojca swego, który jest w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłaci tobie. Pierwsza fundamentalna rzecz modlitwy to jest komora. To jest komora modlitewna. Ludzie przychodzą do kościoła co niedziela i mówią, że wiesz, no tak się modliłem dzisiaj, miałem taki dobry czas modlitewny. Powiem ci, Bóg jest troszeczkę ślepy na społeczne modlitwy. On je słyszy. On zgadza się, kiedy się modlimy modlitwami zgody, kiedy uwielbiamy Boga. To jest wszystko wspaniałe. Przychodzi Boża obecność. Często, w zasadzie częściej, kiedy się modlimy razem, kiedy wielbimy Boga, odczuwamy większą Bożą obecność. Zstępuje Boża chwała, tak? I ktoś mówi, wow, na pewno wtedy tak mocno Bóg działał. Coś ci powiem. Nie ma mocniejszego działania Boga niż w komorze. I tu jest napisane, że Bóg widzi w ukryciu. On jakby centrum serca Boga to jest bycie w ukryciu. To On obserwuje cię w ukryciu. Nie tam, gdzie cię widzą inni ludzie. Wiecie, są różni zboczeńcy. Są na przykład zboczeńcy religijni. Bóg jedyny wie dlaczego, co ludzi kręci w nabożeństwa. Rozumiecie mnie? Dla mnie to jest zagadka. Przychodzą ludzie od nabożeństwa do nabożeństwa. Ja znam wielu ludzi, w ogóle nie mają życia z Bogiem, ale są na każdym nabożeństwie. Faryzeusze tak mieli. Rozumiesz? Zboczeńcy religijni. Zboczeńcy religijni. Oni się tym szczycili. 2 razy w tygodniu poszczę. Rozumiesz? Każdy szabat to jest Jeruszaj. Mam takiego brata u nas w kościele, jego ojciec jest elektrykiem w Anglii i mówi, najtrudniej się pracuje u Żydów ortodoksyjnych. Co oni wymyślają? Jeden mnie zaprosił i mówi tak, jak jest szabat, ja nie mogę włączać światła i wyłączać. No ten ojciec tego naszego brata wziął mu, założył takie naklaskanie, nie? Za jakiś czas mówi, ja przemyślałem, nie mogę klaskać też w szabat. Słuchajcie, co on mu tam wymyślał, żeby mu zrobić światło na ten szabat. Chłop mówi, kurczę, musiałem się, wiesz, ile musiałem, wiesz, ludzie mają zboczenia różne, zboczenia religijne również. Ja wiem, tak jest, nie rozumiem tego, nawet mi się nie chce rozumieć, bo to jest jedna z jakichś perwersji w ogóle i dziwacznych z tą religią, ale Bóg mówi tak, dla mnie najważniejsza rzecz to jest to, kiedy ty jesteś w ukryciu. I jakby modlitwa zaczyna się w ukryciu.
Bez modlitwy w ukryciu reszta nie działa. A jeśli działa, to działa na pół gwizdka. Ludzie mówią, ale namaszczenie. Mówię, zbuduj komorę, zobaczysz dopiero namaszczenie.
Amen.
Zobaczysz namaszczenie. Moja żona jest świadkiem. Ja nieraz w komorze padałem, leżałem pod mocą Bożego Ducha w komorze mojej. Śmiałem się. Agata się przyzwyczaiła do tego. Po prostu. Siedziałem, modliłem się w mojej komorze, łup, spadłem, nie mogłem się powstrzymać. Śmiałem się 15 minut na przykład, leżałem, wiesz, na ziemi. Jak uderzony cepem. Nie było tam żadnej muzyki, nic tam nie było. Rozumiesz? Jezus nawet grupy uwielbienia nie miał. Chcę, żebyśmy coś zrozumieli. Jezus miał komorę. To był jego fundament. Takie jest jedno miejsce, że jak jest opisana komora Jezusa. Wyszedł, poszedł, wszedł. Słuchajcie, wyszedł w nocy, poszedł pod górę i wszedł na górę. On takie rzeczy robił. Zimno, nieprzyjemnie w różnych miejscach, on szedł do swojej komory. I Bóg mówi tak, fundamentem modlitwy jest komora. Nie ma komory, nie ma życia modlitewnego. Ja nie wierzę w to, że jest życie modlitewne, kiedy nie ma komory. I komora to nie oznacza jakiegoś miejsca szczególnego. Ludzie mówią, wiesz, no tak, to musi być cicho. Nieprawda. Siostra Kathryn Kuhlman, o której mówił pastor Janusz, to była kobieta, która miała komorę, a już siedziały tysiące ludzi, rozumiecie? A ona miała swoją komorę i chodziła przed nimi i miała 15 minut takiego wyciszenia. I ją nie interesowało, że tam byli ludzie, już 1000, 2000, 3000 ludzi. Ona miała tam komorę. Komora to jest zbudowanie wewnętrznej świątyni u nas. My możemy mieć komorę wszędzie. Ja miałem w więzieniu takie komory, że to się w głowie nie mieści. Jak ja się nawróciłem, słuchajcie, byłem w takiej celi, gdzie disco polo leciało, proszę ciebie, w malutkim, dwóch nas siedziało. Dwóch nas siedziało. I malutka cela i disco polo ten chłopak słuchał tak potężnie, słuchajcie. Miał takiego jamnika, taki magnetofon. Głośniki se skołował i se urżnął jeszcze takie skrzynki. I tam wzmocnienie do tego dał. I tam cały czas Jolka, Jolka, to dziewczyna! Wiesz, o co chodzi? A ja miałem komorę i czytałem proroka Izajasza. I Bóg do mnie mówił, kiedyś taki fryzjer do nas wszedł. Trzeba było krzyczeć do siebie na przestrzeni tych paru metrów. On mówi, ty możesz tu czytać? Ja mówię, mogę. Nie przeszkadza ci to? Ja mówię, nie, nie przeszkadza. W ogóle mnie nie interesuje, Jolka. Rozumiesz? Komora to jest stworzenie czegoś. My musimy stworzyć swoją komorę. My musimy być ludźmi indywidualnej modlitwy. Żeby być skutecznymi w Kościele, żeby modlitwa w Kościele odnosiła skutki, żeby w Kościele można było, wiesz, nie stać tak. Kiedy mnie Pan poruszy? Już połowa uwielbienia. Kiedy mnie Pan poruszy? Za 5 minut, a dotyka, dotyka. Skończyli. Mogli dłużej. Już dotyka. Jak dotyka? Jak dotyka? Tu się wchodzi! Tu się wchodzi na uwielbienie. Halleluja!
Tak się wchodzi, a nie załamany, jak dach sołtysa. Ale kiedy możesz wejść tak na uwielbienie? Kiedy możesz tak wejść? Jak masz komorę! Kiedy możesz tańczyć w kościele? Jak tańczysz w domu? Kiedy możesz krzyczeć w kościele? Jak krzyczysz w domu? Kiedy możesz to robić społecznie? Jak robisz to w domu, w komorze, na ulicach. Mnie Duch Święty tego uczył. Jak padałem na kolanach w różnych miejscach miasta, podnosiłem ręce, zamykałem oczy, bo nie mogłem znieść widoku ludzi, którzy są wokół. A Duch Święty, módl się, halleluja! Modliłem się. Od razu miałem mniej wrogów. Rozumiesz? Taki mistrz, taki karate był, nazywał się Oyama. Kiedyś go zapytali, mistrzu, z kim byś nie walczył, kogo się bałbyś? On mówi, tylko chuligana i człowieka psychicznie chorego. Rozumiesz? Jak cię biorą za psychicznie chorego, to momentalnie twoi wrogowie uciekają od ciebie. Wszyscy się boją wariatów. Po prostu. A więc mamy komorę. I teraz co jest z komorą? Pierwsza zasadnicza sprawa, kochani. Komorę trzeba zaplanować. Ludzie mówią, jak Bóg mnie dotknie, będę miał komorę. Ja mówię, nie. Komora zależy od ciebie, nie od Boga. Od ciebie, to ty musisz zaplanować swój indywidualny czas z Bogiem. Ty jesteś za to odpowiedzialny. I teraz, kochani, chciałem króciutko powiedzieć o takich rzeczach.